Siemaneczko, z tej strony Simon Junior, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną jest Simon, a jestem Simon Junior.
Dobrze, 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 Simon, że tak idzie. Fajnie, że już kanał założyłeś.
No i zobacz, jaki duży jestem.
Dobrze, dobrze, to Słoniku, dzisiaj idziemy pierwsze mity sobie sprawdzić. Kurde, gdzie był pierwszy? Ha, tutaj.
Simon, ale ja żartowałem, nie jestem słonikiem. To ja byłem w twoim filmiku.
Mendi, co ty robisz, Mendi?
<laughs> Jestem Mendiś.
Ej, Mendi.
<laughs> Nie no.
A, Mendi? A gdzie Mendi?
Znaczy nie, Mendi. Ja jestem Mendi. Ale Mendi gdzieś jest we mnie, wiesz?
A.
Tutaj głęboko w serduszku.
A, rozumiem, rozumiem, dobra, to wiesz co, Mendi, ja ogólnie cię przepraszam, ale z Simon Juniorem idę mitów szukać.
Jak, a to nie ze mną, znowu mi zostawiasz.
A, to możesz iść z nami, Mendi, albo Mendiś.
Myślałem, że ze mną idziesz już mi ty szukać. Mogę iść z wami?
No masz Mendiś, Mendi.
Dobra, idę z wami, idę z wami, idę z wami. Ale ten, ty,
Tak, tak.
ale gdzie mam stanąć?
Gdzie masz, no właśnie, to już mogę czytać?
Poczekaj, może tu mam stanąć. Tu stanę, patrz, schowam się tu. I możesz mnie szukać i tak mnie nie znajdziesz. Nie widać mnie, nie widzisz mnie.
Ach, kurde, Mendi, a, nie Mendisia tu.
O, no to nie widzisz mnie normalnie. A drogi widzu, jeżeli ty mnie widzisz, zostaw łapkę w górę. Albo wiem, zrobimy tak. Jak zostawisz łapkę w górę w 5 sekund i subskrypcję w 5 sekund, to dostaniesz ode mnie... Dostaniesz ode mnie prezent. O taki. A ty, Simon, gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
O, to weź wyląduj.
Cyk, lądowanie, podchodzimy do lądowania.
Albo skacz.
Skaczę!
Dobra, Simon, patrz, masz 5 sekund na zostawienie mi łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka.
Tak, tak. Dobra, dobra, cyk, zrobiłem.
Raz. Dobra, jeżeli zrobiłeś, to masz.
Dobra, uwaga, prezent i...
O, no.
Ej, Mendi, ty tak naprawdę?
Tam pusty jest, spokojnie.
Nie, ale jak pusty?
<laughs> Nie, dobra.
Zobacz, co tu leży. O kurde, ale koks!
To mój był, zostaw go!
Na Mendi!
Nie, to był mój prezent. Mama mi go dała. Simon, oddaj mi go, no nie, no Simon, ja ci miałem dać ten, drugi.
Ale fajne, Mendi. Opłacało się zawieźć subiczka.
Ja ci miałem dać ten, pomyliłem się. Simon, stój, poczekaj.
Mendi! O, chyba mnie nie słyszysz, no nic.
Nie. Simon, ja miałem ci dać ten.
Mendi.
Stój.
Jaki ten Mendi? Halo, gdzie jesteś?
A, no. O, dobra, wywalił się. Simon, no nie, nie uciekaj mi, ja miałem dać ci ten, patrz, o, ten mam dla ciebie, zobacz, mam dla ciebie prezent.
O, ej, Mendi, nie umiem driftować! A, ten dla mnie? Okej, dobra, no.
Tak, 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 tamten był mój, to musisz mi to oddać. Ja go zabieram.
Okej, dobra, a w tym jest?
Tym jest? Dobra, to ja go rozpakuję za ciebie, dobrze?
Dobrze.
Mogę go rozpakować dla ciebie, to musisz mi go dać.
Ech, no dobra, Mendi, masz, ale oddaj.
Tak, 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 o, widzisz, rozpakowałem, masz.
Ej, Mendi.
To.
Bo ten mi coś w ręce trzyma, widzisz?
Co on trzyma w ręce?
No,
On ma łapkę w górę!
Tak i Mendi, co w ręce trzymał? Nie, nie, no żartuję, to grę już trzymałem.
Idę sobie. Albo Simon, chodź, przeczytasz mi mita.
Mita, na dobranoc?
Przeczytasz mi mita? No, na dobrano, na dobranockę mita przeczytasz. O 19 zawsze dobranocka.
A, dobra.
U Mendiego o 20.
Dobra, to wiesz co, Mendi, abyś nie zasnął...
Wow! Uważaj, dobra.
Mendi, abyś nie zasnął, to włącz dzień, bo już zachodzi noc, a jednak nie fajnie tak w nocy robić mity.
A no właśnie wieczorynki. Oj, dobra.
O.
Nie, o, masz, dobra, dawaj.
Dobra, to uwaga, Mendi, jak weźmiesz na nosze drugą osobę i wsiądziesz na motocykl i będziesz jechać pod górkę, to stanie się coś śmiesznego.
O, tu jest górka, chodź, chodź, patrz, bierzemy.
Proszę, przeczytaj. O, Mendi, czekaj, ja muszę zabrać to, no.
Muszę wziąć cię na noszę, ale dobra, będę duży cio, żeby ten...
Jak weźmiesz na nosze drugą osobę, czyli kogoś innego.
Mam. Wsiądę na motor.
Okej. Tak, wsiądziesz na motocykl i będziesz jechać pod górkę, to stanie się coś śmiesznego.
Dobra, bierzemy cię.
Dobra, i teraz na motocykl musisz pod górkę jechać.
Dobra, tylko muszę jakoś usiąść. Dobra, czekaj.
O, no nie!
O, jesteś.
A, dobra.
Dobra, i wjeżdżamy. Co miałeś?
A, ale śmieszne, Mendi.
<laughs> Nie wiem, <laughs> nie wiem, co to miało być. <laughs> Przepraszam, ale co to miało być?
No, coś śmiesznego. Ach, no to Mendi, mit obalony, mit obalony.
Nie wiem. <laughs> Nie no. Albo to pod dół. Nie, no to nie działa chyba.
To możesz sprawdzić.
Nie wiem, no miało być haha śmieszne, hehe. Simon, śmiejmy się. Simon!
Ara, to wiesz co, Mendi? Tak?
Śmiej się ze mną.
No, ale tu nic nie było.
<laughs> No dobra, dawaj kolejnego mita.
Dobra, wiesz co, aby nie było tak nudno czy coś, to zmniejszysz się do 0.4 i włączcie sobie leżenie prosto na plecach i weźcie motor lub skuter, a lub skuter i zobaczyć, co się stanie.
Leżenie prosto na plecach.
Tak, tylko do 0.4 musisz się zmniejszyć. 0.4.
A, to było lay down. O, prosto na plecach, tak?
Tak, dobra.
Muszę wejść na motor, tak?
Tak, motor albo skuter. I coś powinno się stać.
No to wchodzę. A, <laughs> nie, patrz.
A skuter widmo!
Normalnie skuter widmo. Co ty robisz? Wsiadasz? O.
O, <laughs> no prawie.
<laughs> Tylko twój junior jeździ. Ej, no skuter widmo, zobacz, nic nie widać.
Dobra, cyk. Mendi, ja już szukam kolejnego mitu przy okazji, znalazłem.
Dobra, dawaj. A ja jestem...
Dobra, kolejny.
Motor widmo.
Dobra, to ty jeździ motorem widmo, a ja akurat przeczytam. Mit. Jak pójdziesz do łazienki w domu bunkier, to w wannie jest zbugowany tekstura i tak oddał tak dziwnie kamerę i zobaczysz, co się dziwnie stanie. No, <laughs> tak było napisane, ale...
Dobra, ja jadę w powietrze.
Mendi, tak w przetłumaczeniu, to musisz iść do domu bunkier i oddalić kamerkę.
Wow! Ty, jechałem na dwóch oponach. Dobra, idę, przepraszam. Dobra, idę, chodź.
A słuchaliśmy Mendi, co nie?
Tak, muszę iść do domu bunkier i nie wiem, co zrobić dalej.
A, no.
Przepraszam sobie, może nie słuchałem cię dokładnie.
Dobra, wiesz co, Mendi, to ja sam tego mita sobie, bez ciebie.
Nie, no to dobra, okej, to ty teraz zrobisz ten dom bunkier, okej.
Dobra, dom bunkier, no to jest ten na pewno. Tak, okej.
Ja wejdę do domku.
To ten?
Tak, ten dom bunkier.
Okej, ten dom. No to teraz trzeba...
Albo ten drugi.
Jak ten drugi?
Ej, albo ten drugi. Chyba to nie ten.
Jak nie ten? Jak nie ten, Mendi?
To chyba ten.
<laughs> To chyba ten.
Ten? No dobra.
Chyba bardziej jak bunkier wygląda, co?
No nie wiem.
<laughs> Jak jesteśmy mali, nie możemy go otwierać, dobra.
Ale uwaga, i teraz potrzebuję znaleźć łazienkę. Gdzie to jest łazienka?
Tu jest łazienka.
Nie, tu jest łazienka.
Mhm. I co tutaj?
I tak oddal tak dziwnie kamerę i zobaczysz coś dziwnego. Trzeba oddalić tak dziwnie kamerę. Tylko nie wiem, co znaczy tak dziwnie kamerę.
Tak dziwnie kamerę. Oddalamy tak dziwnie kamerę. Tak.
Nie, dobra. Tu można wejść.
O! Ale kryjówka.
Co?
Patrz, tu, patrz.
Gdzie ty jesteś?
W wannie. I patrz.
A, no, no.
W ścianie jestem!
<laughs> No.
Widziałeś tu jakie duże miejsce do chowania się? Dobra. Co tu jeszcze? O kurczę, pieczone. Dobra.
Wiesz co, mendi, to może chyba o tamten bunkier chodziło? Nie, dobra, tu na pewno nic nie ma.
Albo na dole? Ej, tu coś było. Nie, nie wiem. Albo na dole?
Na dole coś mamy? Nie, na dole nic nie ma, nawet łazienki.
No to nie wiem, ale moim zdaniem to przesadzone. Dobra, to chyba nie, bo to też nie jest bunkier, to jest baza wojskowa.
A zobaczmy, ale tam chyba nawet nie ma nawet wanny, ale... Znaczy nie wanny, tylko łazienki.
No dobra.
Ale tak na szybko... Możemy się rozejrzeć, mendi.
O, poczekaj, chyba muszę trochę urosnąć.
<laughs> To jest faktycznie baza wojskowa, nie można tu wejść.
Tak, jest ciężej.
Dobra, szukaj mendi łazienki, jest jakaś?
A, tu nie ma łazienki. Tu jest łazienka. I tu oddali tak kamerę i będzie coś dziwnego. Jeszcze o to, że mamy lustra w łazience? I jak robisz sobie potrzeby własne, to ci można podglądać z zewnątrz? Simon?
Idę do góry.
Nie, weź w łazience.
O, i na dół spadłem!
O nie, chciałem, żebyś był w łazience. Bo chyba o to chodziło, Simon.
No.
Zobacz, widzisz, weź się kąp, a ja ci widzę. <laughs> Jestem podglądaczem!
To nie o to.
O nie, to źle brzmi. <laughs> Można podglądać kogoś, jak ktoś się kąpie z zewnątrz. Z ulicy, czaisz to? To jest złe, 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 złe. Dobra, dawaj, Simon, kolejnego mita.
Dobra, kolejny misiek. Jak weźmiesz wózek sklepowy i ktoś do niego wsiądzie i weźmie się na ręce, następnie usuniesz wózek, to druga osoba będzie latać.
Poczekaj, musimy tak, po kolei. Wezmę wózek sklepowy.
Tak, weź wózek sklepowy. Ktoś musi do niego wsiąść. No to chyba ja muszę.
No to... No chyba ty, bo nie ma tu nikogo innego. Dobra, jesteś.
Dobra, i muszę się teraz wziąć na rączki. A ty musisz usunąć wózek teraz.
Wow!
I druga osoba skoczy, to będziesz latać. Mendi!
<laughs> O nie!
Ej, widzisz to?
Kradnie mnie Simon! Nie!
Ej, ale kozackie!
Simon mnie kradnie.
Ej, dobra, to mi się mega podoba. Ale kozak mit!
<laughs> Ja nie wierzę. No
No dlatego widzowie na 10 tysięcy łapek idę Mendiego, nie wiem co.
nie, zostaw mnie!
Mendi, będziesz od dzisiaj w sklepie pracować. Ej, jakie śmiesznie.
Jak na razie to ja pracuję pod ziemią.
Dobra, co można zrobić Mendiemu? Dobra, Mendi, wiesz co, do szkoły się wrócisz.
Zostaw mnie. Jak do szkoły? Nie! Zostaw mnie!
Do szkoły, Mendi!
Nie! Bo tu ekran mi się trzęsie calutki. Nie.
Nic tam się nie trzęsie, Mendi, dobra.
Do szkoły się chodzi w dzień, a jest noc.
Nieprawda, jest, o, no, dobra. Wiesz co, Mendi, to ty posiedzisz na świetlicy do rana, tatuś po ciebie przyjdzie później, dobra.
Więc ja nie chcę do szkoły. Nie! O! Co ty zrobiłeś? No nie, no dobra.
Szybko, szybko, kolejny mit, kolejny mit, kolejny mit, kolejny mit, dobra, to cyk, tego mamy, tego mamy, okej, Mendi. Tak, tak.
Simonek, uciekłeś z lekcji. Masz matematykę. <laughs>
No przecież dopiero skończyłem! A nie, to ty skończyłeś, ale no.
Dobra. A, <laughs> dobra.
Dobra, Mendi, mogę?
No możesz, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Ale ten laptop jest większy od ciebie, znaczy ten tablet.
To jak... Co?
Ten tablet jest większy od ciebie.
Dobra, to jak klikniesz przycisk sit i usiądziesz w wózku, to będziesz całował jedzenie.
Co? Dobra.
No tutaj pisze celował, ale to chyba chodziło o całował.
Simon, kliknij sit. Dawaj sit.
Dobra, uwaga, sit, ale to trzeba napakać jedzenia teraz do tego. A sit miałem włożyć, zapomniałem. Raz sit, cyk.
Dobra, i sprawdzimy.
I muszę teraz usiąść w wózku.
Poczekaj.
Nie, dobra, to nie działa, bo mnie automatycznie daje tak.
No to poczekaj, ale to może nie w tym wózku, patrz, sit. I w tym wózku.
No ale filmem nie da się Mendi całować jedzenia. Tylko tutaj możesz dać jedzenie.
To nie wiem.
A, no to chyba... Ale dobra, nie skreślajmy tego mitu. Ja wsiądę do wózka i chodź do sklepu.
Ale może, bo wózek ma dwa siedzenka, dawaj. Ej, co się stało? Poczekaj. Czy ty to widzisz?
Mendi.
<laughs> Nie.
Dobra, Mendi, jedź do sklepu szybko, jedź do sklepu. Nie, nieważne, co się tam stało. Ty po prostu lubisz jeździć tyłem.
Na dupsku. <laughs> Na tyłku. Lecimy.
Mendi, ale to po śniegu.
Co po śniegu? A!
Po śniegu się z górki zjeżdża.
A to ten, zapomniałem, dobra. Dawałem, chodź, idziemy.
Dobra, i teraz... A czekaj, Mendi, bo nie, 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 stój, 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 stój.
Czemu stój?
Dobra. Ja muszę tu się przesiąść i teraz.
A, no dobra. To bierzemy ci banana, Simonik.
Dobra. O.
Jabłuszko ci weźmiemy. Drugie jabłuszko. Znikło jabłuszko.
I co, czemu wszystko... A po jednym z jednej półki chyba możesz tylko, znaczy taki, no.
Aha, dobra, przepraszam. To weźmiemy kolę.
A nie, no zobacz, napakowałeś 3, to już nie mam pojęcia.
No, drugi napój. Mleko chcesz?
Może być.
To ci weźmiemy mleko. Wodę? Wodę też ci weźmiemy.
Te też, tak, też.
Ja nie mogę wody wpakować. No to trudno. Pizzę?
I, o, no tutaj to cały stragan.
Dobra.
O, aż te rączki sobie wezmę.
Lody?
Pewnie.
No to lody są. Ciasteczka? Weźmiemy takie i takie, dobra.
Też, też.
Próbki? Też ci weźmiemy.
Też, też.
Czyli to wszystko.
No i to wszystko, i no, nie całe jedzenia.
Czyli nara. Nie to, jak jesz, całujesz jedzenie.
A ja czekaj, Mendi, a daj chwilę, a może autorowi chodziło o tą emotkę, o harta?
Co? No. O harta? Dobra, dawaj.
Nie, no ale patrz, wsiadłem tego wózka i mi zmieni. Nie, no to niestety mi to balony.
Dobra, to jedziemy z Simonem do domu, sobie to wszystko zjeść, a wam, drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie.
Tak.
Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Narko!